Kolejne otwarcie inwestycji oświatowej wraz z nowym rokiem szkolnym 2025 na 2026 Publiczna Szkoła Podstawowa nr 1 zyskała nowoczesną halę sportową. To wielka radość dla dzieci, nauczycieli i dyrekcji placówki.
Ogromna radość. To jest prezent, na który czekaliśmy, ale tak naprawdę do końca nie było takiej wiary, że to nastąpi. Chociaż ja to, co dzisiaj powiedziałam, pan prezydent słucha, słucha nas, słucha młodych ludzi i dotrzymuje obietnic. I ta obietnica została dzisiaj spełniona. To było największe marzenie naszej szkoły, bo dysponujemy jedynie małą salką gimnastyczną i też dzięki panu prezydentowi w pierwszym roku jego pierwszej kadencji dostaliśmy boisko wielofunkcyjne. Małe, ale mamy. I do tej pory nie mieliśmy nic więcej. Dzisiaj dysponujemy tak piękną halą, że ja sama tracę dech, patrząc na nią. Obserwowałam tutaj przez cały czas postęp w budowie tego obiektu. Wchodziłam do środka, cieszyłam się, biłam brawo i nie mogłam się doczekać kiedy.
Będzie dużo miejsca do grania w piłkę niż tamte boiska i hale i w ogóle więcej.
Czyli podoba Ci się nowa hala?
Bardzo.
Bardzo dziękujemy za tą halę.
Jest bardzo ładna, bardzo się cieszymy, że w końcu mamy więcej miejsca i przestrzeni na rozwijanie się, bo no nasza sala gimnastyczna jest dosyć mała, więc naprawdę przyda nam się to i jesteśmy bardzo wdzięczni prezydentowi i wszystkim, że mogliśmy dostać taki prezent od miasta.
Miasto Stalowa Wola, jak zaznaczył prezydent Lucjusz Nadbereżny, w swoim fundamencie zaczyna się od edukacji, wychowania i szkolnictwa, a publiczna szkoła podstawowa nr 1 ma największe tradycje, bo to ta placówka istnieje w naszym mieście od samego początku, czyli od 87 lat i wychowuje kolejne pokolenia stalowowolan.
Ta hala łukowa, która tutaj powstała, była marzeniem szkoły podstawowej nr 1. Ekspresowa realizacja, pozyskanie środków finansowych umożliwiło realizację tego marzenia wielu pokoleń uczniów, nauczycieli szkoły podstawowej nr 1. Jeśli chodzi o wartość projektu, to cała realizacja to 4 miliony 700 tysięcy złotych przy dotacji wynoszącej blisko 3 miliony 300 tysięcy złotych z programu Olimpia 2023. Dotacja udzielona w 2023 roku, a wkład własny miasta Stalowej Woli to 1 400 000 złotych. A więc przy naszym nakładzie, dzięki tej dotacji zrealizowaliśmy Tak ważne zadanie to budynek wybudowany w konstrukcji hali łukowej, drewnianej, ale całorocznej, z izolacją, która jest podziemna, do tego system wentylacji, klimatyzacji, który sprawia tutaj bardzo dobre warunki przebywania. To nie tylko możliwość gry w zespołowe, a więc piłka nożna halowa, to również oczywiście koszykówka, siatkówka. Do tego tenis, zestawy sportowe, gimnastyczne, ale to bardzo ważny obiekt do tego, aby również szkoła podstawowa nr 1 miała swoje miejsce do odbywania uroczystości szkolnych, teatralnych.
Za halę dziękował w imieniu społeczności szkolnej samorząd szkolny, przewodnicząca Rady Rodziców, a także nauczyciele. Życzenia uczniom i kadrze złożyła senator Janina Sagatowska oraz poseł Rafał Weber. Dzieciaki od parlamentarzystów dostały w prezencie piłki. Po części oficjalnej odbyła się część artystyczna w wykonaniu uczniów jedynki. Zaproszeni na uroczystość goście mogli również sami przetestować możliwości hali sportowej i wyszło im to całkiem nieźle.